Chyba wszyscy z nas przyrządzali kiedyś pierś panierowaną. Kurczak po mediolańsku jest bardzo podobny, ale różni go kilka szczegółów, które sprawiają, że jest bardziej soczysty i chrupiący. Zaczynam od przygotowania mięsa. Piersi z kurczaka przekrajam w połowie i rozkładam tak, żeby stworzyły kształt podobny do serca. I takie serduszka przyprawiam świeżo zmielonym pieprzem i solą z obu stron. Nie ubijam ich tłuczkiem. I teraz jeden ze szczegółów, który odróżnia kurczaka po mediolańsku od zwykłej piersi panierowanej. Zamiast użyć zwykłej bułki tartej, użyję wczorajszych czerstwych bagietek. Zmielę je dosyć grubo. I już można zacząć smażenie. Na patelni rozgrzewam oliwę z oliwek, dodaję kilka gałązek tymianku, żeby ją zaromatyzować. Pierś najpierw maczam w osolonym jajku, a później w naszej grubo zmielonej bułce, która doda chrupkości. I tak opanierowane kotlety układam na gorącej patelni i smażę po mniej więcej 2-3 minuty z każdej strony, aż się ślicznie zezłocą. Po czym wykładam na talerz, podaję z młodymi ziemniaczkami i posypuję świeżym tymiankiem. Panierka na naszym kotlecie cudownie chrupie za każdym ugryzieniem. Nie można się temu oprzeć, więc dokładka murowana, czego i Wam życzę, ale najpierw zróbcie to w domu.